Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy na otwarciu kolejnego sklepu Media Expert, tym razem w Suchym Lesie.
Będziemy testować naszą niezawodną folię hybrydową Flexible Glass, którą znacie już na pewno doskonale.
Zwarci i gotowi, zaczynamy event. Zaczynamy? Flexible Glass, który wzmacnia ekran o dwieście pięćdziesiąt procent. Czy tutaj coś widać w ogóle?
Nie widzę żadnych uszkodzeń.
Zwykłe szkło, jak to wygląda? Co tutaj widzisz ciekawego, coś się stało?
No rzeczywiście jest uszkodzone z narożnika.
trzy, dwa, jeden, rzucamy.
Moi drodzy, to był już ostatni odcinek tego sezonu, ale mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo.
A co będzie w nowym sezonie?
Kto wie?